Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole urządzenie do zbierania trawy i liści marki Parkside. Jest to model PKM 103 A1. Zapraszam. Micha mi się cieszy po pierwsze dlatego, że udało mi się to kupić. W poniedziałek byłem w jednym sklepie i nie było, ale we wtorek kolega pojechał i zakupił, w związku z tym jest dzisiaj wtoreczek i ja już sobie tutaj elegancko rozpakowuję zaraz i zaglądam do środka. Także dzięki, Grzesiu, za zakup. Pod spodem napisano Grizzly Tools, więc ja już się jaram, bo jak na czymś jest Grizzly Tools, to raczej nie ma się do czego przyczepić, więc w ogóle spoko. Urządzenie w bieżącej promocji kosztuje 349 zł, jeśli dobrze pamiętam, albo 350, no 3,5 stówki w każdym bądź razie. I nie jest napędzane silnikiem elektrycznym, tylko jest napędzane jakby jednym osłem mechanicznym, który go pcha. <laughs> Nazwijmy to w ten sposób. Natomiast tak, bardzo podobne urządzenie jako pierwszy na rynek wypuściła Gardena. W tej chwili patrzyłem, urządzenie Gardeny jest na promocji w Leroy Merlin za 599 zł, więc prawie za 100% więcej. To jest jedna rzecz, natomiast Gardena sprawdza się naprawdę rewelacyjnie, nie oszukujmy się. Nie pokazywałem wam tego na filmie, ale ma Gardenę mój ziomek i działa kozaczesko. Nie? Zobaczymy, jak będzie z tym. To jest jakby jedna z ważniejszych rzeczy, które chciałem wam na początku przekazać. Jeśli chodzi o sam nasz sprzęt, to możemy nim zbierać zarówno pokoszoną trawę, jak i liście, co też jest fajne, bo na przykład w momencie, w którym ta trawa jest za wysoka i wpadamy z, nie wiem, kosą albo jakąś większą podkaszarką, a nie z kosiarą, to później nie musimy tego grabić, tylko możemy sobie zebrać. Możemy sobie zebrać do pojemnika, który tutaj jest, do takiego zbiornika, który ma pojemność 103 litrów, stąd to 103 zapewne w nazwie. Szerokość robocza to jest 53,5 cm, więc całkiem sporo. Mamy 4 szczotki. Generalnie zapowiada się ok. Tu jeszcze zobaczymy sobie, co nam producent pisze ciekawego na opakowaniu. Tryb pracy ręczny, zakres zastosowania trawnik, kostka brukowa, asfalt. Co jest fajne, bo to nie tylko sobie, że tak powiem, pozamiata za nas na kostce, ale również czy tam na asfalcie, czy tam na jakiejkolwiek innej płaskiej, powiedzmy utwardzonej powierzchni, ale również na trawie i podobno całkiem fajnie wyczesuje tą trawę. Natomiast tu jest tylko napisane z takich ciekawszych rzeczy, że nadaje się do zastosowania na sucho i mokro, co znaczy, że mokre liście również możemy zbierać.
I płynna regulacja wysokości szczotek, czyli to samo co w gardenie, regulujemy sobie po prostu prześwit pomiędzy szczotkami a naszą obudową, a naszą powierzchnią, tak? Żeby te liście móc bardziej efektywnie zbierać. Przypomina to trochę taką udziwnioną, powiedzmy, kosiarkę, ma nóżki, na których możemy to rozstawić. Tyle. Ja zrobię delikatne zbliżenie, ale naprawdę delikatne w tej chwili i sobie to rozpakujemy, dlatego że urządzenie jest wbrew pozorom dosyć sporych rozmiarów. Z tego co widzę na podglądzie, to prowadzący stracił głowę, ale no, nie ja tu jestem ważny, tylko narzędzie. Dokonamy pierwszego rozpakowania. Niestety potaśmowane jest w taki sposób, że może to wskazywać, że już kiedyś było otwierane. Bo to nie jest jedna warstwa taśmy, tylko tych warstw jest niestety kilka. Otwieramy, zobaczymy, co mamy w środku. Na samym wierzchu instrukcja obsługi, nad którą się pochylę na chwilę. Waga 6,7 kg. To jest właśnie to, na czym mi, że tak powiem, zależało, jeśli chodzi o informacje, które są dla mnie ważne. Biorę się za montaż, co zapewne zobaczycie już na przyspieszeniu. Jeśli chodzi o nasz sprzęt, to szczotki wyglądają w ten sposób. Są dwie poruszające się niezależnie od siebie, napędzane, jak widzicie, kółkami. Natomiast nasze napędzenie działa, jak widzicie, tylko i wyłącznie w jedną stronę. No dobrze, złożone, ale powiem Wam zupełnie uczciwie, że było to jedne z gorszych 10 minut mojego życia. Oczywiście żartuję, natomiast instrukcja obsługi jest generalnie taka średnia na jeża i trzeba się po prostu przyjrzeć tym rysunkom bardzo mocno. Ale jest ok, jest złożone, jest wykonane porządnie. Ja tutaj nie bardzo tak naprawdę mam się, powiem Wam uczciwie, do czego przyczepić. Wykonanie jest ok, koła fajne, gumowane, z dosyć sporymi wypustami imitującymi bieżnik. No wygląda to ok. Prześwit regulujemy, to myślę, że będzie widać świetnie.
Po prostu w ten sposób, tak? Czy ja sobie teraz, bo ja muszę z tym przejechać teraz kilkaset metrów do swojego bloku, więc powiem wam tak. Prześwit sobie ustawiam, skręcam. Dlaczego się nie chcę skręcać? O, chyba załapało w końcu. Prześwit ustawiam na możliwie największy. Na chwilę obecną. Nie będę sprzątał publicznych dróg. I tak będę wyglądał jak baran. Bo jest już dosyć późno, nie oszukujmy się, a ja muszę z tym jeszcze powędrować do siebie. Jutro postaram się wam w ciągu dnia i przez najbliższe kilka dni nagrać jakieś tam krótkie przybitki, jak to wygląda, jak to działa. Natomiast powiem wam zupełnie uczciwie, że zapowiada się fajnie. No i wykonanie jest spoko. Zobaczymy, jak będzie się to sprawdzać w praktyce. No dobra, jesteśmy. Mamy małą ilość liści na kostce. Zobaczymy, jak to będzie brało. No jedź. Jak widzicie, część wygania przed. I jesteśmy, zobaczcie, na trawie. Liści jest dosyć sporo. Działamy. Ale zobaczcie, chwila, moment, dwa krótkie paski, już zbiornik praktycznie pełny, ale zbiornik opróżnia się bardzo prosto. Łapiemy, podnosimy, wysypujemy i działamy dalej. Zobaczcie, po drugim przejeździe jest dużo lepiej, ale jednak mimo wszystko tych liści trochę zebrało. Kwestia odpowiedniej regulacji jeszcze tych szczotek i będzie naprawdę ok. Jest z nami Mateusz. Mateusz, pokażesz się?
To ja.
<laughs> Cześć.
Jeszcze mnie zobaczycie.
Tak jest. Jeśli jest Mateusz, to wy już wiecie, że tutaj coś się będzie działo na pewno. Natomiast powiem wam uczciwie, że wracamy do tematu naszej zbieraczki do liści, do trawy. Moi drodzy, Krótki temat, prosta piłka tak naprawdę. To jest sprzęt dla osób posiadających małe podwórka. I to takie hipermałe. Rzeczywiście zebranie liści z niewielkiego kawałka powierzchni zajmuje chwilę. Natomiast tak jak widzieliście na filmie, zbiornik 100-litrowy zapełnia się moment. Można go oczywiście dognieść i gdzieś tam coś dozbierać, nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast jeśli warstwa liści jest stosunkowo gruba, należy przejechać kilka razy. I to na filmie fajnie widać. Tam, gdzie tych liści było mniej, po drugim razie już jest praktycznie pusty pasek. Tam, gdzie tych liści było więcej, nawet dwa razy nie wystarczało. Trzeba niestety przejechać bardzo często trzy razy. Ale jest to wygodne. Na pewno mniej pracy Wam da, niż gdybyście chodzili po prostu i grabili to ręcznie. Moim zdaniem rozwiązanie całkiem spoko, ale do małych powierzchni po pierwsze. Wielkość liści dla tego urządzenia, bo ono było testowane 4 dni, więc wielkość liści nie ma najmniejszego znaczenia. Czy będą to liście kasztanowca, czy będą to mniejsze liście lipowe na przykład. To nie robi mu żadnej różnicy, natomiast rewelacyjnie radzi sobie tylko i wyłącznie na trawie. Z dogięciem jakby całego urządzenia do powierzchni i regulacją tego prześwitu, które pokazywałem, regulujecie poziom zbierania tych liści, więc do każdej powierzchni można to sobie wyregulować. Problem jest oczywiście, jeśli jest bardzo krzywo, tak? I mamy na przykład jakieś takie, nie wiem, zapadnięte rury czy inne historie, no to wtedy może się zdarzyć, że nie będzie zbierało tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Do zbierania trawy jak najbardziej. Jeśli chodzi o pracę na kostce brukowej, niestety jest słabo. Żeby nie powiedzieć, że bardzo słabo. Część liści oczywiście zbiera, sporo liści zostaje, sporo liści wdmuchuje przed siebie i nie jesteśmy ich w stanie po prostu zebrać. Czyli tylko i wyłącznie według mnie do powierzchni typu właśnie miękkiego, czyli typu gleba, typu jakiś trawnik, tego typu historie. Na kostce, na asfalcie, na betonie sprawdza się to naprawdę słabo, bo było sprawdzane w wielu miejscach. Czy jest warte swojej ceny? Moim zdaniem bardziej gadżet. Rzeczywiście ułatwia to pracę, jest ok, nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Działa to rzeczywiście szybciej, też nie oszukujmy się, niż gdybyśmy to robili grabiami i działa to fajniej, na pewno narobimy się mniej. Natomiast zbiornik 100 litrów jest stosunkowo mały, zapełnia się szybko. Ta sama sytuacja jest dokładnie w odpowiedniku tego z Gardeny, więc tutaj nic się nie zmienia.
Czy to jest sprzęt ok, to już musicie sobie odpowiedzieć sami. Dla mnie jest spoko, ale no nic mi nie urwał. To nie jest coś takiego, co mogę wam powiedzieć. Musicie to mieć. Możecie, ułatwi wam to pracę, natomiast moje uczucia są jak najbardziej, jeśli chodzi o ten sprzęt, mieszane. To jest jednak 350 zł, więc jeśli chodzi o kasę, sporo. I myślę, że tym optymistycznym akcentem będę kończył. Starałem się wam przekazać wszystko, co mam na ten temat do powiedzenia. Tych zbiorników w tym urządzeniu zostało zapełnione spokojnie kilkadziesiąt. Nawet śmiało mogę powiedzieć, że ponad setkę, więc uważam, że no już jest to że taka ilość, że mogę jakąś tam opinię na ten temat wyrazić, natomiast użytkowo słabo. Myślę, że lepiej można zainwestować te 350 zł, natomiast decyzja jak najbardziej należy do Was. I tym optymistycznym akcentem będę kończył na chwilę obecną. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce w kolejnych materiałach i w live'ach, które staram się, żeby były co niedzielę o 20. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, cześć!